Jo, cześć, siemano ludziska, z tej strony Wojciech i dzisiaj przedstawię wam skład, który jest prawdopodobnie najlepszym składem, jaki zrobiłem w tym roku. Długo nim nie pograłem, natomiast zagrałem nim 3 spotkania. Znaczy wieloma graczami ze składu grałem dużo więcej, natomiast składem w całości zagrałem 3 spotkania. Jako że przeniosłem się z PlayStation, jestem aktualnie na PlayStation, ale no zacząłem grać na Xboxie, żeby nagrywać moją serię Droga do Top 1. Natomiast był to ostatni skład, jaki zrobiłem, wykorzystując napastnika, najlepszego napastnika, jakiego przetestowałem w tym roku, i był to Czernych. Nie wiem, czy to się tak czyta. To był taki śmieszny żart, jakby ktoś nie załapał. Chodzi o Lacazette'a. Nie no dobra, ten żart był naprawdę bardzo zabawny. Chodzi o Lacazette'a, 3 mecze, 2 bramki. Powiecie, niezbyt dobrze, ale naprawdę gracie czasem graczem i patrzycie na przykład Kante w moim klubie, ma beznadziejne statystyki, ma mało strzelonych goli i asyst, a mimo tego czuje się, że robi niesamowitą robotę. Lacazette z jakiegoś powodu dla mnie czuł po prostu, znaczy czułem się niesamowicie grając nim, jaki ma dribbling, to, że jest bardzo silny, na taki wzrost szczególnie i tak dalej. Naprawdę niesamowity gracz, którym chciałem grać i szkoda, że jeszcze długo nie będzie mnie stać na niego na moim koncie Xboxowym. Natomiast tak, skład z kartą Lacazette'a kosztuje około pół miliona, jako że karta Lacazette'a kosztuje około 250 tysięcy do zrobienia, no do 300 nawet. Natomiast sporo też odzyskacie z tego kasy, natomiast dlatego liczymy 250 tysięcy, myślę, można spokojnie wydać na tę kartę. Natomiast zwykła karta Lacazette'a, czyli karta po prostu bez 85, czyli <laughs> ta karta, jest troszkę gorsza, no faktycznie ma tam 6 strzelania mniej, aż 8 podań mniej, aż 8 fizyki mniej. No wiadomo, jak was stać, to oczywiście polecam tę kartę. No ale generalnie ta karta pierwsza kosztuje około 50 tysięcy, nawet mniej, około 40 kilku, a też będzie robiła świetną robotę. Lacazette po prostu jest niesamowitym napastnikiem. Ewentualnie możecie zagrać Meneza i w ogóle zaoszczędzić na ten 2000, także, znaczy wydać na niego 2000. Także tak, skład jest dla mnie interpretacją, po prostu, znaczy użyciem najlepszych graczy możliwych, jakich mam w historii mojego grania w FIFA 17, czyli w bramce jest to Samir Handanović, który jest jednym z moich ulubionych bramkarzy w tym roku. Tak naprawdę pasuje to jakikolwiek bramkarz z Serie A. Jest 20 tysięcy, ale no teraz kosztuje poniżej 10 z tego co patrzyłem. To jest po prostu bardzo stara karta, która siedzi u mnie w klubie już od bardzo, bardzo dawna. Na środku obrony dwaj moi ulubieni praktycznie środkowi obrońcy, powinien być to Manolas i Smalling i można by ich połączyć w sumie Joe Hartem.
W sumie można by to jakoś zrobić w tym składzie, ale zostańmy przy tym, co jest, bo tak mi się super grało. Miranda jest niesamowicie dobrym obrońcą, mam tylko 17 spotkań na tej karcie, ale generalnie Mirandą zagrałem masakrycznie dużą ilość spotkań, to jest jakaś moja szósta jego karta. No i Miranda, widzicie, poniżej tam 9000 czy coś takiego, 21 tysięcy ta karta kosztuje. Manolas 6000, aktualnie kosztuje około 3, także maksymalna różnica po prostu pomiędzy, znaczy nie są to aktualne ceny zdecydowanie. A skład uzupełniamy czymś takim. To jest jedna z moich ulubionych możliwych obron, jaka istnieje. Perez jest dla mnie niesamowitym graczem, 90 spotkań już rozegranych w moim klubie. No jest szybki, jest fajny, jest całkiem sympatyczny, uśmiecha się, jest miłym człowiekiem i zdecydowanie dobrym prawym obrońcą, a Sandro jest najlepszym lewym obrońcą w całej grze. Na moim ulubionym prawym obrońcą jest Serge Aurier, którego zawsze gdzieś tutaj mam pod ręką. W moim składzie tym, którym grałem, mam go na ławce. Najlepszy prawy obrońca dla odmiany. Natomiast Perez jest zdecydowanie moim drugim, trzecim ulubionym razem tam z Bellerinem czy Walkerem. Więc jest bardzo fajny. W składzie wytyczne idą tak jak zwykle, czyli zostawaj z tyłu na bocznych obrońcach i nic więcej nie zmieniamy, bo po co? Nic tutaj koledzy do przodu nie ruszają, szczególnie że tak Manolas ma wysoką w obronie, średnią w ataku, a Miranda średnią średnią, czyli po prostu zostaje w obronie. No i wszystko jest nice. Teraz tak, mamy skład Serie A, a tu mamy ligę. Natomiast jaki jest najlepszy lewy napastnik w grze? Wiem, że to jest dziwny sposób na budowanie składu, wstawianie jakichś graczy w losowej kolejności, ale może was to zaciekawi, może zaczniecie główkować i będzie fajnie, a jak nie, nie spodoba wam się taka zabawa, no to cóż, poradzę. Martial jest najlepszym lewym skrzydłowym w tej grze oprócz Cristiano Ronaldo i może Neymara. Natomiast z tych, co ja grałem, a nie grałem Ronaldo ani Neymarem poza draftem, jest najlepszy. Wzrost, siła, tempo, sztuczki, dribbling, strzelanie, pracowitości, wszystko jest świetne. 117 spotkań, 52 bramki, 42 asysty. Ze stylem gry Jastrząb tak samo jak Lacazette, ponieważ obaj mają tak duże tempo i tak wysokie strzelanie, w przypadku Lacazette szczególnie, że myśliwy moim zdaniem to jest trochę przesada. Tutaj i tak podbijamy pod okolice 99 tempo z Jastrzębiem oraz Lacazette i tak ma tam praktycznie 99 strzelania, więc czemu by nie podbić dodatkowo tej fizyki, którą obaj mają świetną. I tak, i oczywiście teraz wypadałoby to uzupełnić jakimś środkowym fajnym pomocnikiem, na przykład Kante, o którym już mówiłem, gdzie 103 mecze, 7 bramek, 7 asyst, a jest jednym z moich ulubionych piłkarzy w tym roku. Jest niesamowicie fajny, bardzo szybki, bardzo silny, bałem się tego wzrostu, ale w ogóle mi nie przeszkadza, a czasem potrafi pobiec do ataku i walnąć naprawdę sympatyczną bramkę, więc Jeżeli nie graliście, to jesteście dziwni, bo każdy go poleca i jest niesamowicie dobry. 20 tysięcy Kante kosztuje w tym momencie, to dalej jest sporo jak na gracza 81 sumy, natomiast jest jeszcze ulepszona karta, która właściwie nic nie zmieniła, ale hej, można ją sobie kupić, nie ma jej tutaj na rynku w ogóle. Czy pokazuje mi po prostu tylko tę kartę, bo to kliknąłem, no, nieważne, ale uzupełniamy skład Fernandinho, który jest dla mnie jeszcze lepszy niż Kante, szczególnie właśnie jeśli chodzi o strzelanie. Fernandinho ma naprawdę świetne strzały. Kante ma spoko strzały, ale Fernandinho ma świetne strzały. Fajnie się on łączy tutaj, bo tu mamy Brazylijczyków, dlatego mówiłem, że można by tutaj w sumie wstawić Smallinga, tutaj jakiegoś Luka Shawa, Harta i to by zadziałało. Natomiast Sandro jest na tyle dobry, że nie chcę go zamieniać na kogoś innego, a Smalling jest odrobinkę tylko lepszy niż Miranda. No i Handanović jest moim zdaniem lepszy od Harta, więc tak zostańmy. I tutaj na środkowej pomocy nie może być nikt inny niż najlepszy środkowy pomocnik, jakim grałem w tym roku, czyli Radja Nainggolan. Jest to karta pierwszy właściciel. Jestem bardzo zadowolony, że go trafiłem, ponieważ dostał upgrade i kosztuje 70 tysięcy w tym momencie. Ja sprzedałem, jak trafiłem tego w paczce, to sprzedałem moją poprzednią kartę Nainggolana za jakieś 50 czy 60 tysięcy, także w sumie spoko wyszło. Znaczy no faktycznie jakbym sprzedał go drożej, to by było fajne, natomiast przez to, że go sprzedałem i trafiłem, to jakby nie muszę go kupować teraz za 70 tysięcy z powrotem. Jest on niesamowicie dobrym, gram go skończącym, ponieważ uważam, że fizycznie jest niesamowicie dobry, więc jeszcze chcę to podbić, chcę, żeby miał te 90 tam siły, czy coś takiego, jaką tam ma niesamowitą siłę, a naprawdę czuje się po prostu strasznie silny. I strzelanie, które też Radzie ma świetne, mimo tego, że nie jest dużo, niby dużo lepszego strzelania niż Fernandinho, to on ma tak niesamowicie dobre strzały. To jest tak, Kante ma spoko strzały, Fernandinho ma dobre strzały, Nainggolan ma zajebiste strzały, no i Lacazette ma no zajebiste jeszcze bardziej, ale przede wszystkim, no i Manolas ma najgorsze na świecie, bo ma 19, co jest niesamowite do tej pory, że można mieć takie strzelanie na takiej karcie. Patrzcie, na przykład Miranda ma 30 strzelania więcej, to jest masakra, jaka to jest różnica. No i teraz tak, no można to uzupełnić teraz albo mocnym połączeniem do Kante oraz zwykłym połączeniem do Lacazette'a, albo mocnym połączeniem do Lacazette'a, który jednocześnie będzie do połączenia z Kante. Więc tak, no opcji jest, że tak powiem, niezbyt wiele, ponieważ potrzebujemy de facto kogoś na przykład jak Thauvin, jak na przykład Fekir, jak na przykład Valbuena. I ja poszedłem w Fekira. Dlaczego? Ponieważ bardzo mi przypomina Martiala w niektórych kwestiach. Jest wolniejszy, ma delikatnie gorsze strzały, ale bardzo delikatnie, lepsze podania, taki sam dribbling i prawie taką samą fizyczność. Wiem, że to dalej, to znaczy jest gorszy niż Martial, ja nie zaprzeczę, natomiast Martial jest jedną z najbardziej OP kart w tym roku, więc to, że jesteś odrobinkę gorszy od niego, sprawia, że <laughs> dalej jesteś zajebisty i taki właśnie Fekir jest. Otóż ta karta na prawym skrzydle jest świetna.
Wysoka, niska pracowitość, jest bardzo silny, jak na takiego skrzydłowego. W ogóle ten skład jest bardzo silny, bardzo sprawny fizycznie. Tak naprawdę nie ma tutaj... Najsłabszym zawodnikiem fizycznie jest chyba Perez. W sensie wiem, że ktoś tam może mieć gorszą fizykę od niego, ale chyba nie. Chyba Fekir i Perez mają po 75. Natomiast generalnie to siłę naprawdę czuć od każdego z tych zawodników. Pomoc jest bardzo mobilna, taka wiecie, szybka, siłowa, z dobrymi pracowitościami, to jest średnia wysoka, średnia wysoka i wysoka wysoka. A no atak jest naprawdę, jak na taki, nie są to wysocy zawodnicy, znaczy no Martial jest wysoki, ale tutaj Fekir oraz Lacazette nie są wysocy, ale mimo tego się naprawdę dużą siłą charakteryzują. I kurczę, naprawdę jest to tak fajny skład, jest przede wszystkim skupiony na tych dwóch statystykach, które w FIFA są najważniejsze. Szybkość i tempo. Szybkość i tempo to to samo. Szybkość i siłę. No to oczywiście uzupełniamy to stylami gry. Kotwica na wszystkich obrońcach, jako że podbija ona fizykę i tempo. Tutaj mamy, nie akurat nie podbijamy tempa, tylko podania, obronę i fizykę. Tutaj też fizyka, tutaj też fizyka, tylko że z tempem. Jako że właśnie tutaj chciałem podbić podania, bo Fernandinho ma stosunkowo przeciętne podania, a i tak czuje się dosyć szybki. Kante chciałem podbić tempo, bo już jest bardzo szybki i jeszcze chcemy to zwiększyć, a nie ma sensu podbijania strzelania, bo i tak jest dosyć niskie. No i Nainggolan, tak jak już tłumaczyłem. Fekir, jako że jemu już tego tempa troszkę brakuje, gdzie jest różnica, jest 8 tempa różnicy między Martialem i Fekirem oraz tam 5 Lacazettem a Fekirem, więc Fekir dostaje myśliwego, on tej fizyki nie zostaje podniesiony, ale to jest jedyna osoba, która nie ma podbitej fizyki w tym składzie, co jest całkiem ciekawe stylem gry. I tak, co do wytycznych, bo pokazałem na obronie, a reszcie nie. Tutaj tak, zostawiamy z tyłu całą obronę, zostawiamy z tyłu Kante i zostawiamy z tyłu, nie zostawiamy z tyłu Fernandinho i Nainggolana zostawiam na domyślnym oraz przód zostawiamy na, tak, na zrównoważony, na biegaj za plecy obrońców, na skrzydłowych oraz naciskaj na obrońców na Lacazette. Ja czymś takim gram. Można też wszystkim wrzucić na wbiegaj za plecy i naciskaj na obrońców, ale wtedy jakoś tak czuję, że zawodnicy tak się strasznie szybko męczą, że w połączeniu z tym, że na przykład Lacazette ma wysoką, wysoką pracowitość, to po prostu strasznie szybko się męczy, mimo tego, że ma dobrą wytrzymałość, to jednak ta kondycja się przydaje do czego innego niż tam latanie za obrońcami. Także w sumie to tyle, no, wytyczne są, składzik jest piękny, jest parę możliwych zmian, tutaj może być jakikolwiek brazylijski obrońca, no tłumaczyłem wam, może być jakikolwiek bramkarz z Serie A, może być jakikolwiek, znaczy może być Florenzi na przykład.
Można coś w tym składzie pozmieniać. Tutaj mógłby być na przykład Pogba, <laughs> jakbyście mieli kasę. Ale no z Pogbą pewnie ten skład byłby jeszcze lepszy. Natomiast kurczę, jest i tak niesamowicie dobry składzik. Jeżeli szukacie czegoś ciekawego, no to tak 200 tysięcy trzeba wyłożyć na ten skład. 200 tysięcy ze zwykłą kartą Lacazette, czy nawet 150, jeżeli użyjecie Meneza, który jest równie bardzo fajny. Ewentualnie można też tutaj dać jakiegoś, na przykład jakbyście tutaj dali, o jak chcecie w ogóle najtańszą opcję możliwą, w sumie mogę wam pokazać, a co tam, zaszalejmy. To tak, dajecie tutaj Meneza, który jest mega fajnym napastnikiem i naprawdę niczym bardzo nie odstaje. Nie mam w ogóle Meneza w klubie, to jest ciekawe. Tutaj dajecie Tolisso, który jest bardzo podobny do Nainggolana w tej kwestii, że jest równie świetny. Dajecie kartę 80, myślę, że to jest taka najlepsza w stosunku do ceny. I w sumie, no to już właśnie zaoszczędziliście 120 tysięcy i skład nagle kosztuje 80 tysięcy, z czego 20 tysięcy to jest Kante, którego no ciężko jest wymienić, ale jest na tyle dobry, że raczej warto to wydać. 20 tysięcy Martial i tam na obronie trochę, obronka trochę kosztuje, ale wszyscy mają zgranie i wszyscy są mega fajni. Także jeżeli szukacie tańszej opcji, coś takiego jest prawie tak samo dobre. No jeszcze troszkę im brakuje do takiego Nainggolana, Tolisso, ale w sumie już nie tak dużo. Zobaczcie, że naprawdę tu 4, 3, 2, 6, 4 i 2. No wszystkie statystyki są gorsze, ale nie tak dużo. Także tak, no jeżeli macie pomysły jeszcze, jak taki skład można by było ulepszyć, oczywiście napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej budowań składu, jako że ostatnio trochę mniej ich było na kanale, a Maciek już trochę narzeka na to, że musi robić miniaturki ciągle do budowań składu. Maciek to oczywiście najlepszy grafik na świecie, który robi mi miniaturki. To kurczaczki, powiedzcie mi, czy wy też macie dość budowań składu, czy właśnie uważacie, że ostatnio było ich trochę za mało? Napiszcie mi to koniecznie w komentarzach. To był Wojciech, jak się podobało, łapka w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!